Twój piec kosztuje zbyt dużo, często się psuje, a mimo to twoje stopy wciąż marzną. Tymczasem ludzie w średniowieczu potrafili się ogrzać bez żadnego z tych problemów. Oto piętnaście tanich średniowiecznych metod grzewczych, które zapewniały im ciepło prawie za darmo. Działały wtedy i nadal działają. Bezpieczne, bezproblemowe. Po prostu łatwe sposoby, by się rozgrzać. Pierwsza metoda – używanie słomy jako izolacji. Słoma była niedocenionym bohaterem zimowego ciepła. Zanim pojawiła się nowoczesna izolacja z włókna szklanego czy pianki natryskowej, ludzie wykorzystywali to, czego mieli pod dostatkiem – resztki roślin. Średniowieczni budowniczowie upychali słomę pomiędzy drewnianymi ramami ścian, pod deskami podłogowymi i w przestrzeniach dachowych. Uwięzione powietrze wewnątrz każdej słomki działało jak maleńka kieszeń izolacyjna. Zasadniczo, im więcej takich kieszeni, tym cieplejsze było wnętrze. Można powiedzieć, że średniowieczne domy były mistrzami w zatrzymywaniu ciepła dzięki słomie. Metoda ta była zaskakująco skuteczna. Testy przeprowadzone na odbudowanych domach w stylu średniowiecznym wykazały, że ściany wypełnione słomą mogły zmniejszyć utratę ciepła o trzydzieści procent w porównaniu z prostymi drewnianymi ścianami. Ta różnica oznaczała przetrwanie podczas surowych zim. Słoma nie służyła tylko do ścian, trafiała też do ubrań. Biedniejsi ludzie upychali słomę wewnątrz swoich strojów dla dodatkowego ciepła. Średniowieczna porada modowa nic nie mówi gotowy na zimę, tak jak wygląd stracha na wróble, ale uczucie przyjemnego ciepła. Niektórzy sprytni gospodarze upychali słomę między dwie warstwy materiału, tworząc materace i poduszki, które izolowały od zimna od spodu. Ta metoda chroniła przed chłodem bijącym od podłóg i ław. Wymiana wilgotnej lub zgniłej słomy stała się jesiennym obowiązkiem. Zanim jesienne porządki oznaczały przyprawę dyniową i swetry, oznaczały szybkie napchaj ściany, zanim zamarzniemy. Chociaż słoma dobrze izolowała, nie była jedynym sprytnym rozwiązaniem średniowiecznych ludzi. Co się stanie, gdy połączysz modę z funkcjonalnością? Oto średniowieczne podejście do utrzymywania ciepła. Ludzie w tamtych czasach wymyślili coś genialnego. Po co ogrzewać cały pokój, skoro można ogrzać tylko siebie? W przeciwieństwie do współczesnych czasów, w których oczekujemy idealnej temperatury w pomieszczeniach, średniowieczni ludzie skupiali się na bezpośrednim ogrzewaniu ciała. Kluczem były warstwy. Zaczynano od lnianej bielizny, która zatrzymywała ciepło blisko skóry. Następnie zakładano wełniane tuniki i getry, a na wierzch ciężkie odzienie wykonane z grubej filcowanej wełny lub futra.
Owce były gwiazdami średniowiecznego ogrzewania. Jedna owca mogła dostarczyć wystarczająco wełny na odzież, która utrzymywała ciepło nawet w mroźnych temperaturach. Testy na odtworzonych średniowiecznych pelerynach wełnianych wykazały, że potrafią one zachować ciepło nawet po zmoknięciu, co było kluczowe w zimnych, deszczowych regionach. Peleryny podszyte futrem nie były zarezerwowane tylko dla bogatych. Zwykli ludzie używali owczych skór, króliczego futra albo jakiejkolwiek skóry dostępnych lokalnie zwierząt. Pierwotne obycie eko nie polegało na recyklingu, lecz na noszeniu tego, co wcześniej zjadłeś. Rękawice często były połączone sznurkami przechodzącymi przez rękawy, aby zapobiec ich zgubieniu. Średniowieczny odpowiednik klipsów do rękawic, które kazała ci nosić mama w pierwszej klasie. Zgubienie rękawiczki nie było jedynie niewygodne, mogło oznaczać odmrożenia palców w świecie bez oddziałów ratunkowych. Najbardziej niezwykłym aspektem tego systemu ubioru było to, że działał on bez prądu i paliwa. Gdy my, wpadając w panikę podczas przerwy w dostawie prądu, średniowieczni ludzie po prostu zakładali kolejną warstwę i kontynuowali dzień. Te noszalne rozwiązania zapewniały ciepło także nocą, ale czasem potrzeba było czegoś więcej, by rozgrzać pościel. I tu wchodzi ogrzewacz do łóżka. Urządzenie będące częściowo sprytnym narzędziem grzewczym, a częściowo potencjalnym zagrożeniem pożarowym. Zasadniczo twoi średniowieczni przodkowie co noc grali w rosyjską ruletkę z ogniem w łóżku. Te sprytne urządzenia miały dwie główne formy. Metalowe i ceramiczne pojemniki zaprojektowane specjalnie, by zatrzymywać ciepło i sprawiać, że pójście spać nie przypominało wejścia do lodówki. Wyobraź sobie patelnię wypełnioną gorącym żarem, ostrożnie przesuwaną między zimnymi prześcieradłami, zamieniającą arktyczne posłanie w coś choć trochę znośnego. Bogate domy wynosiły ten koncept na wyższy poziom, zatrudniając specjalnych służących, których jedynym zadaniem było podgrzewanie łóżek. Mówimy tu o naprawdę wyspecjalizowanej ścieżce kariery. Proces ten był delikatny i wymagał precyzji. Za mało ciepła. Marzniesz całą noc. Za dużo. Gratulacje. Właśnie zamieniłeś swoją pościel w średniowieczne podpałki. Te ogrzewacze do łóżek nie były tylko elementem komfortu. To były narzędzia przetrwania. Ludzie ostrożnie przesuwali rozgrzane naczynia pomiędzy warstwami koców, tworząc kieszenie ciepła, które mogły decydować o tym, czy noc była spokojna, czy skończyła się hipotermią. Bogate rodziny często miały bardziej ozdobne wersje tych urządzeń, wykonane z wypolerowanych metali, które skuteczniej odbijały ciepło. Mosiądz i miedź były szczególnie popularne, nie tylko ze względu na przewodnictwo cieplne, ale również dlatego, że ogrzewacz do łóżka z tych metali wyglądał na tyle elegancko, by zaimponować sąsiadom. Technika ta nie była jednak pozbawiona ryzyka. Jeden niewłaściwy ruch i twoje przytulne łóżko mogło zamienić się w scenę z dramatycznego pożaru. Średniowieczni ludzie musieli rozwinąć szczególny rodzaj nocnej orientacji przestrzennej, umiejętność, której użytkownicy nowoczesnych koców elektrycznych nigdy nie docenią.
Gdy ciepło na noc było już zapewnione, mieszkańcy mogli oczekiwać kolejnej genialnej metody ogrzewania, czekającej tuż za rogiem. Gobelin nie był tylko ozdobą ścienną dla średniowiecznych szlachciców, chcących pochwalić się swoim bogactwem. Te tekstylne arcydzieła były w rzeczywistości średniowiecznym odpowiednikiem izolacji domowej, wystarczająco estetycznym, by doprowadzić współczesnego projektanta wnętrz do łez. Poza wartością artystyczną, gobeliny spełniały kluczową funkcję. Utrzymywały ciepło w średniowiecznych domach podczas brutalnych zimowych miesięcy. Grube, ciężkie tkaniny stawały się strategiczną bronią przeciwko chłodowi. Szlachta strategicznie zawieszała te ogromne panele tekstylne na kamiennych ścianach, tworząc niespodziewaną barierę przed przeciągami i spadkami temperatury. Proces ten był bardziej naukowy niż się wydaje. Te tkane arcydzieła mogły blokować przenikanie zimnego powietrza przez kamienne mury, które były znane z przepuszczania lodowatego wiatru, zmieniającego każde pomieszczenie w lodówkę. Współczesne badania ujawniły coś fascynującego. Te dekoracyjne zasłony mogły zmniejszyć utratę ciepła aż o dwadzieścia pięć procent. Kto by pomyślał, że średniowieczne dekoracje to w zasadzie ekstremalne uszczelnienie termiczne z klasą. Materiał miał ogromne znaczenie. Wełna, ciężki len i gęsto tkane tkaniny sprawdzały się najlepiej, zatrzymywały ciepłe powietrze i tworzyły mikroklimat wewnątrz murów. Niektóre zamożne domy posuwały się jeszcze dalej. Całe pomieszczenia były wyłożone gobelinami, zamieniając zimne kamienne komnaty w przytulne sanktuaria. To było jak noszenie bardzo drogiego ściennego swetra, który przy okazji opowiadał epicką historię. Motywy często przedstawiały historyczne bitwy, sceny mitologiczne lub skomplikowane krajobrazy łowieckie, co oznaczało, że można było ogrzewać się i jednocześnie cieszyć wizualną narracją. Poza ciepłem, gobeliny oferowały też dodatkowe korzyści. Pochłaniały dźwięki, sprawiając, że duże, kamienne pomieszczenia wydawały się mniej echa. Zapewniały też odrobinę prywatności. W czasach, gdy przestrzeń osobista była luksusem dostępnym dla nielicznych. Następna metoda grzewcza udowodni, że średniowieczni ludzie nieustannie szukali genialnych sposobów na pokonanie zimna, bez względu na to, jak nietypowe te metody mogły się wydawać. Na długo przed tym, jak nowoczesne systemy grzewcze stały się rzeczywistością, średniowieczni innowatorzy odkryli zaskakująco skuteczny sposób na utrzymanie ciepła – sztukę strategicznego ogrzewania kamieni. Zapomnij o zaawansowanych technologiach. Ci ludzie zamieniali kamienie w swój osobisty system kontroli temperatury. Podczas gdy zamożni Rzymianie mieli zaawansowane systemy hypokaustum, średniowieczni mieszkańcy opracowali własny, prosty i genialny sposób ogrzewania. Technika była prosta, ale sprytna. Duże kamienie były starannie umieszczane w pobliżu trzaskających ogni, chłonąc ciepło jak naturalne gąbki.
Gdy się odpowiednio nagrzały, zamieniały się w przenośne źródła ciepła, które można było przesuwać do najważniejszych miejsc, pod łóżka lub w okolice miejsc siedzących. To był średniowieczny odpowiednik piecyka elektrycznego, bez ryzyka przepalenia bezpieczników lub pożaru. Zarządzanie temperaturą było istotną umiejętnością przetrwania w miesiącach zimowych. Przenosząc nagrzane kamienie pod łóżka lub w pobliże siedzeń, ludzie tworzyli lokalne strefy ciepła, które mogły utrzymać temperaturę przez wiele godzin. Kamienie stopniowo oddawały zmagazynowane ciepło, zapewniając stabilną temperaturę. Różnica między komfortową nocą a możliwą hipotermią. Różne rodzaje kamieni sprawdzały się lepiej niż inne. Gęste skały, takie jak granit czy zbity wapień, były wysoko cenione. Wyobraź sobie średniowiecznego rockstara, który miał najlepsze kamienie magazynujące ciepło we wsi. Niektóre gospodarstwa domowe starannie wybierały i pielęgnowały specjalne kamienie przeznaczone tylko do celów grzewczych. Traktowano je niemal jak cenne urządzenia technologiczne. Skuteczność tej metody wykraczała poza zwykły komfort. Reprezentowała głębokie zrozumienie zasad termodynamiki, na długo przed ich formalnym opisaniem. Ludzie przez pokolenia uczyli się praktycznie, jak maksymalizować magazynowanie i rozprowadzanie ciepła. Średniowieczni ludzie mieli jeszcze jedną metodę ogrzewania, która stała się centralnym źródłem ciepła, sercem ogrzewania domu w tamtej epoce. Tym sercem był kominek. W średniowieczu kominek nie był elementem dekoracyjnym. Był koniecznością, ratunkiem, który zamieniał zamarzające domostwa w przestrzenie możliwe do zamieszkania. Początkowo otwarte paleniska znajdowały się pośrodku jednokomorowych domów, a dym uchodził przez otwory w dachach. Późniejsze projekty przeniosły paleniska pod ściany i wyposażyły je w kominy, co zrewolucjonizowało ogrzewanie wnętrz. Zaawansowane systemy kominowe odprowadzały dym w górę, jednocześnie pozwalając cennemu ciepłu promieniować do pomieszczenia. Bogate domy mogły mieć kilka kominków rozmieszczonych strategicznie w budynku, tworząc strefy ciepła. Średniowieczny system H V A C nie polegał na kanałach wentylacyjnych. Chodziło o to, by mieć kominki w odpowiednich miejscach. Bezpieczeństwo domowe wyglądało wtedy inaczej. Nie było czujników tlenku węgla ani detektorów dymu na ścianach. Jeśli piekły cię oczy i nie mogłeś przestać kaszleć, gratulacje. Właśnie odkryłeś, że komin wymaga czyszczenia. Choć kominki ogrzewały ogólną przestrzeń, średniowieczna innowacja się tu nie kończyła. Ludzie znaleźli sprytne sposoby, by jak najlepiej wykorzystać to ciepło. Nie zadowalali się zimnymi, niewygodnymi krzesłami. Przekształcali meble w osobiste urządzenia grzewcze, które dziś zawstydziłyby projektantów ergonomicznych foteli. Sztuka podgrzewanych siedzisk była genialnym rozwiązaniem na zimowe mrozy. Zwykłe meble zamieniały się w ciepłe sanktuaria komfortu.
Kamienne ławy i krzesła nie były tylko elementami architektonicznymi. Projektowano je jako maszyny zatrzymujące ciepło. Rzemieślnicy wydrążali przestrzenie wewnątrz siedzisk, tworząc idealne miejsce na gorące kamienie lub żarzące się węgle. Wyobraź sobie siadanie na takim krześle i odczuwanie ciepła unoszącego się niczym przyjemny, toastowy uścisk. To nie były zwykłe siedziska. To była technologia cieplna zamaskowana jako meble. Projekt był niezwykle zaawansowany. Strategicznie ustawione w pobliżu kominków, takie siedziska pochłaniały i utrzymywały ciepło przez wiele godzin. Niektóre zamożne domy miały bardzo skomplikowane układy siedzisk. Drewniane krzesła miały ukryte komory wyłożone metalem, które umożliwiały krążenie ciepła i ogrzewały użytkownika od spodu. To było jak posiadanie wbudowanego podgrzewanego fotela samochodowego, tylko że na wieki przed wynalezieniem samochodów. Różne materiały odgrywały kluczową rolę w zatrzymywaniu ciepła. Kamień nagrzewał się powoli, ale długo oddawał ciepło. Idealny materiał dla długotrwałego ogrzewania. Drewniane siedziska z metalowymi wkładkami mogły rozprowadzać ciepło szybciej, zapewniając niemal natychmiastowy komfort. Niektóre konstrukcje miały wiele warstw materiałów, by maksymalizować transfer i magazynowanie ciepła. Korzyści praktyczne wykraczały daleko poza zwykłą wygodę. W czasach, gdy ciepło oznaczało przetrwanie, podgrzewane siedzenia były czymś więcej niż luksusem. Były narzędziem niezbędnym do utrzymania temperatury ciała podczas mroźnych zim. Dzięki nim ludzie mogli pracować, jeść i rozmawiać bez ciągłego rozpraszania się zimnem przenikającym do kości. Następna metoda ogrzewania ujawnia kolejny genialny sposób, w jaki średniowieczni ludzie utrzymywali ciepło ciała i ducha. Średniowieczne kuchnie były czymś więcej niż tylko miejscem przygotowywania jedzenia, były strategicznymi centrami grzewczymi. Te przestrzenie kulinarne stanowiły pierwotną wersję pomieszczeń wielofunkcyjnych, które nie tylko zaspokajały głód, ale również rozprowadzały ciepło po domu. Lokalizacja i projekt kuchni były starannie przemyślane, aby maksymalizować ciepło w całej przestrzeni mieszkalnej. Duże paleniska paliły się nieprzerwanie, pełniąc podwójną funkcję gotowania i ogrzewania. To było jak osobisty grzejnik, który przy okazji wypiekał pyszny chleb. Kuchnię budowano celowo blisko części mieszkalnych, co umożliwiało naturalny przepływ ciepła przez cały dom. Niektóre średniowieczne domostwa przyjęły wręcz otwarty plan przestrzeni. Na długo zanim stało się to modą w nowoczesnym projektowaniu wnętrz. Sam proces gotowania generował znaczną ilość ciepła. Szczególnie efektywną metodą ogrzewania było pieczenie chleba. Duże kamienne piece promieniowały ciepłem jeszcze przez wiele godzin po wyjęciu bochenków, tworząc naturalny system grzewczy, który utrzymywał pomieszczenia w cieple. Wolne gotowanie, takie jak duszenie potraw i pieczenie mięsa, oznaczało, że ogień palił się przez długie okresy, zapewniając stałe tło cieplne. Różne techniki kulinarne przyczyniały się do ogrzewania domu.
Pieczenie chleba generowało intensywne ciepło, które szybko rozprzestrzeniało się po wnętrzach. Pieczenie mięsa nad otwartym ogniem również dawało stabilne źródło ciepła. Średniowieczni kucharze byli w zasadzie inżynierami grzewczymi, którzy przy okazji potrafili świetnie gotować. Lokalizacja stref gotowania stała się istotnym elementem projektowania domów. Rodziny strategicznie rozmieszczały swoje przestrzenie życiowe tak, aby maksymalnie wykorzystywać ciepło generowane przez kuchnię. Kolejna metoda ogrzewania pokaże jeszcze bardziej nietypowy sposób na przeganianie zimowego chłodu. Zwierzęta gospodarskie w średniowieczu nie służyły tylko do produkcji jedzenia. Te zwierzęta były żywymi, oddychającymi systemami grzewczymi. Kto by pomyślał, że zwierzęta gospodarskie były pierwszymi grzejnikami na futro? W chłodniejszych regionach relacja między ludźmi a zwierzętami daleko wykraczała poza rolniczą praktyczność. Niektóre domy budowano z przylegającymi stajniami i oborami, tworząc genialną strategię grzewczą, która mogłaby zawstydzić współczesnych inżynierów energetycznych. Ciepło ciała generowane przez krowy, owce i świnie powoli przedostawało się do przestrzeni mieszkalnych, zapewniając stałe i naturalne źródło ogrzewania. To było jak posiadanie grupy futrzastych, oddychających grzejników, które czasem dostarczały mleko i mięso. Współczesne badania potwierdzają, że pojedyncza krowa może wygenerować wystarczająco ciepła, by znacząco ogrzać małą przestrzeń. Lokalizacja pomieszczeń dla zwierząt była starannie przemyślana. W projektach zamków nawet specjalistyczne pomieszczenia, jak pokoje dla sokołów, umieszczano blisko części mieszkalnych, aby maksymalizować przekazywanie ciepła. Większe zwierzęta, takie jak konie i bydło, były szczególnie cenione za zdolność do generowania ciepła. Ich masywne ciała mogły produkować zaskakujące ilości ciepła, tworząc mikroklimaty wewnątrz przestrzeni mieszkalnych. Różne zwierzęta wytwarzały różne ilości ciepła. Owce ze swoimi grubymi futrami były wyjątkowymi producentami ciepła. Świnie zgromadzone blisko siebie tworzyły gęste strefy ciepła. Wyobraź sobie, że jesteś średniowiecznym rolnikiem i odkrywasz, że twoje zwierzęta jednocześnie dostarczają jedzenie i ogrzewanie. Korzyści ekonomiczne i survivalowe były ogromne. Nie chodziło tylko o komfort, to była kluczowa strategia przetrwania. W regionach o wyjątkowo mroźnych zimach ciepło zwierząt mogło decydować o tym, czy się przeżyje, czy zamarznie. Jednak najcieplejsze źródło ciepła było znacznie bliżej. Średniowieczne łóżko rodzinne było czymś znacznie więcej niż tylko przytulnym miejscem do spania. To była przemyślana strategia przetrwania w walce z brutalnym zimowym chłodem. Zapomnij o prywatności. W średniowieczu przestrzeń osobista była tak przydatna jak imbryk z czekolady. Rodziny nie tylko dzieliły przestrzenie mieszkalne, dosłownie dzieliły ciepło ciała w sposób, który dziś sprawiłby, że zwolennicy prywatności dostaliby gęsiej skórki. Dzieci, rodzice, a czasem nawet goście spali razem w jednej przestrzeni, tworząc ludzką ekosferę cieplną.
Łóżka z baldachimem nie były tylko ozdobami, były starannie zaprojektowanymi stacjami grzewczymi. Ciężkie zasłony zatrzymywały ciepło ciała, tworząc mikroklimat, który mógł decydować o tym, czy noc przetrwa się komfortowo, czy zamarznie. To było jak prehistoryczna wersja elektrycznego koca, z większą ilością chrapania i prawdopodobnie mniejszą higieną. Sztuka warstwowania była doprowadzona do perfekcji. Rolki z futrem, wiele warstw wełnianych koców i strategiczne pozycjonowanie ciał maksymalizowały zatrzymywanie ciepła. Ludzie celowo spali blisko siebie, a dzieci często umieszczano pośrodku grupy rodzinnej. To nie był jedynie komfort. To była kluczowa technika przetrwania, udoskonalana przez pokolenia. Różne klasy społeczne miały różne podejścia. Bogate rodziny mogły mieć wiele futrzanych koców i osobne miejsca do spania, podczas gdy biedniejsze dosłownie tworzyły wyspy ciepła z ludzkich ciał. Wyobraź sobie średniowieczną strategię snu, która była częściowo techniką przetrwania, a częściowo puszką ludzkich sardynków. Najcieplejsze miejsce było zawsze przedmiotem negocjacji z intensywnością godną spotkania zarządu. Ustalenia dotyczące snu nie były jedynie kwestią osobistego komfortu. Reprezentowały kolektywne podejście do przetrwania, w którym ciepło ciała stawało się wspólnym zasobem, cenniejszym niż jakiekolwiek indywidualne dobra. Nowa strategia rozgrzewania właśnie się zaparzała. Dosłownie. Ogrzewanie to nie tylko ciepło zewnętrzne. Średniowieczni ludzie rozumieli również siłę ogrzewania od wewnątrz. Picie gorących napojów było w średniowieczu jak centralne ogrzewanie dla ciała. Herbaty ziołowe, grzane wino i podgrzane mleko nie były tylko napojami. To były kluczowe narzędzia przetrwania zimowej ofensywy. Mnisi w zimnych klasztorach doprowadzili do perfekcji sztukę ciągłego spożywania ciepłych płynów. Ci, święci inżynierowie ciepła, uczynili z sączenia napoju technikę przetrwania. Gorący rosół stał się liną ratunkową, krążącą po ciele skuteczniej niż jakiekolwiek zewnętrzne źródło ciepła. Do zrozumienia tego nie była potrzebna nauka. Pokolenia praktycznego doświadczenia nauczyły ludzi, że gorące napoje robią więcej niż tylko dobrze smakują. Różne płyny miały różne właściwości. Herbaty ziołowe mogły mieć działanie lecznicze i jednocześnie rozgrzewały. Grzane wino oferowało efekt rozgrzewający alkoholu oraz pikantną nutę przypraw, jakby mieć przenośny, wewnętrzny grzejnik, który przy okazji był pyszny. Rytuał przygotowywania i spożywania gorących napojów stał się kluczowym elementem strategii przetrwania zimą. Ciepło miało zaraz przyjąć zupełnie inny wymiar. Średniowieczni ludzie byli mistrzami w dostosowywaniu się do otoczenia, a ich podziemne przestrzenie udowadniały, jak sprytnie potrafili radzić sobie z zimnem. Piwnice nie były tylko ciemnymi, wilgotnymi pomieszczeniami do przechowywania.
Były strategicznymi sanktuariami temperaturowymi, które średniowieczni mieszkańcy przekształcali w schronienia przetrwania podczas brutalnych zimowych miesięcy. Kto potrzebuje centralnego ogrzewania, skoro ma ziemię jako osobisty koc termiczny? Te podziemne przestrzenie działały jak naturalne termosy, utrzymując zaskakująco stałą temperaturę przez cały rok. Wykopane głęboko w objęciach ziemi, podziemne komory pozostawały chłodne latem i cieplejsze zimą, tworząc mikroklimat, który opierał się sezonowym skrajnościom. Wyobraź sobie średniowieczną rodzinę stłoczoną razem w przytulnej piwnicy, otoczoną kamiennymi ścianami, które zdają się szeptać pradawne ciepło. W regionach, gdzie temperatury zimą spadały do poziomu przenikliwego zimna, te podziemne przestrzenie stawały się dosłownymi ratownikami. Niektóre rodziny całkowicie przenosiły swoje miejsca do spania podczas najzimniejszych okresów, zamieniając przeciągowe pokoje górne na stabilne, izolujące środowisko pod ziemią. Mówimy tu o ulepszeniu piwnicy na długo przed tym, jak piwnice stały się modne. Ta podziemna strategia nie była tylko kwestią przetrwania. Była dowodem ludzkiej pomysłowości i współpracy z naturalnymi zasadami środowiskowymi. Jak pokaże kolejna metoda grzewcza, średniowieczni ludzie nie przestawali szukać kreatywnych sposobów na utrzymanie ciepła. Mieszkańcy średniowiecznych domostw nie tylko przetrwali, byli mistrzami walki z wiatrem. Naturalne elementy krajobrazu były ich pierwszą linią obrony przed mroźnymi podmuchami. Drzewa, żywopłoty i drewniane ogrodzenia nie były jedynie ozdobami. Były kluczowymi tarczami termicznymi, które zmieniały smagane wiatrem krajobrazy w przestrzenie nadające się do życia. Zimny wiatr, raczej wiatrowe zabójstwo w wersji średniowiecznej. Projektowanie architektoniczne odegrało kluczową rolę w tej symfonii blokowania wiatru. Zamki i domy były starannie ustawiane tak, by zminimalizować ekspozycję, wykorzystując ukształtowanie terenu jako gigantyczne ekrany przeciwwietrzne. Kamienne mury nie były tylko strukturami obronnymi, były barierami cieplnymi, które zakłócały przepływy powietrza i zatrzymywały cenne ciepło. Niektóre osady celowo sadziły gęste żywopłoty lub tworzyły skomplikowane sieci ogrodzeń drewnianych, które łamały prądy wiatru, zanim te mogły przeniknąć do przestrzeni mieszkalnych. Wewnątrz tych struktur ścianki działowe i parawany stawały się wyrafinowanymi narzędziami kontroli klimatu. Tworząc mniejsze, bardziej zwarte przestrzenie, mieszkańcy średniowiecza mogli koncentrować ciepło i skutecznie blokować przeciągi. Ich techniki ochrony przed wiatrem płynnie łączyły się z jeszcze jedną genialną metodą ogrzewania. To była siła ciasno upakowanego pokoju. W tamtych przeciągowych zamkach i drewnianych domach ludzie nie mieli luksusu przekręcenia pokrętła, gdy temperatura spadała. Zamiast tego ściskali się jak sardynki w beczce. Jeśli oddech sąsiada stał się twoim źródłem ciepła, Wiedziałeś, że jesteś w średniowieczu. Nauka za tym była prosta. Każde ludzkie ciało emituje mniej więcej tyle ciepła, co żarówka o mocy stu watów. Wstaw dwadzieścia osób do pokoju i nagle masz dwa tysiące watów darmowego ogrzewania. Oto odnawialna energia bez wiatraka. Wielkie sale zamkowe nie były budowane jedynie po to, by imponować. Ich celem było goszczenie uczt, gdzie ciepło ciał tworzyło naturalny piec. Zapiski z wieku czternastego wspominają, że podczas zimowych zgromadzeń temperatura w pomieszczeniach mogła wzrosnąć o siedem osiem stopni bez dorzucania ani jednego polana. Nie ma to jak udane przyjęcie, na którym goście służą również jako ludzkie grzejniki. Wiele domów miało jedno pomieszczenie, w którym cała rodzina gotowała, jadła, pracowała i spała. Te kwatery były ciasne, ale nikt nie narzekał na zimne stopy. Co najwyżej na chrapiącego wujka Edmunda. Następnym razem, gdy zrobi ci się zimno, przypomnij sobie, że średniowieczna szlachta rozwiązywała problemy z ogrzewaniem, zapraszając wszystkich, których znali, na obiad. Darmowe jedzenie i darmowe ogrzewanie. Średniowieczne problemy wymagały średniowiecznych rozwiązań. A skoro mowa o utrzymywaniu ciepła, średniowieczni ludzie nie polegali wyłącznie na cieple własnych ciał. Innowacja grzewcza osiągnęła swój szczyt w genialnie prostym, lecz skutecznym wynalazku, stojakach kominkowych i technologii reflektorów ciepła. To nie były przypadkowe metalowe przedmioty, to byli superbohaterowie dystrybucji ciepła. Średniowieczni inżynierowie przekształcili kominki z marnotrawców energii w maszyny efektywności cieplnej. Metalowe płyty tylne i stojaki refleksyjne zmieniały dynamikę ogniska, robiąc coś wyjątkowo mądrego. Ustawione strategicznie za ogniem, te metalowe powierzchnie odbijały ciepło na zewnątrz, zamiast pozwalać mu bezsensownie uciekać przez komin. Zamożne domy wynosiły ten pomysł na wyżyny luksusu, stosując reflektory z polerowanego mosiądzu lub błyszczącego srebra, które nie tylko przekierowywały ciepło, ale również dodawały arystokratycznego blasku wnętrzom. Żeliwo stało się bohaterem klasy pracującej, przystępnym, ale skutecznym rozwiązaniem dla przeciętnych gospodarstw domowych. Te metalowe straże mogły nawet podwoić skuteczność grzewczą ognia, zamieniając skromny płomień w solidny system grzewczy. Średniowieczni ludzie wiedzieli, jak sprawić, by ogień pracował ciężej niż korporacyjny stażysta podczas sezonu budżetowego. Precyzja ich zarządzania ciepłem pokazywała intuicyjne zrozumienie zasad termodynamiki, takie, przed którym dzisiejsi inżynierowie zdjęliby kaski z szacunkiem.